Seba, chwilę po meczu, ale po tym meczu może nie będziemy rozmawiać. Chciałem Cię o sezon zapytać. Jak w ogóle ocenisz ten sezon w Górniku?
Ale chodzi tutaj o moją osobę, czy tak zespołowo?
Na razie zespołowo.
Nie, no wydaje mi się, że myślę, że będę miał takie same odczucia jak reszta drużyny po tym takim niemrawym początku. Ja też podkreślałem, że jesteśmy dobrą drużyną i będziemy się rozkręcać i tak się też stało. Złapaliśmy ten dobry rytm. Końcówkę tamtej rundy mieliśmy kapitalną, początek również. I tak szliśmy, człapaliśmy troszeczkę do tej góry tabeli, no i dostaliśmy się tam. No i najbardziej boli jednak ta końcówka, bo jak to się mówi, mężczyzn poznaje się po tym, jak kończą. No, my skończyliśmy w moim odczuciu fatalnie, bo byliśmy drużyną, która jest w stanie zrobić coś więcej niż na pewno te miejsce, które mamy w tym momencie, bo teraz jest to szóste, może być piąte, ale apetyty rosły w miarę jedzenia i każdy z nas chciałby zrobić w Zabrzu coś więcej typu, czyli jakiś medal. Był nawet moment, gdzie gdzieś tam o to mistrzostwo wiele osób mówiło, ale to już raczej o tym nie myśleliśmy, ale na pewno ta pierwsza trójka była w naszym zasięgu i wydaje mi się, że zepsuliśmy to, bo byliśmy w stanie zrobić zdecydowanie więcej, bo według mnie w tych ostatnich kilku spotkaniach zrobić tylko 2 punkty, no to się tak nie da.
A właśnie masz doświadczenie już w wygrywaniu trofeów z Rakowa. Czego twoim zdaniem tej drużynie zabrakło do tego, żeby właśnie tą kropkę nad i postawić, zwłaszcza w tej końcówce?
No jak wiemy, często mówi się, że o utrzymanie gra się bardzo ciężko, ale w mojej opinii o te najwyższe cele również gra się szalenie ciężko, bo ta presja jest także wielka. Widocznie nie udźwignęliśmy jej, bo też ciężko powiedzieć, no bo też personalnie na pewno wypadł Szymon, dzisiaj nie było Daniego, ale też nie możemy tym się tłumaczyć, bo mamy dobrą kadrę i często to podkreślaliśmy, że nie jest nas jakoś dużo, ale każdy jest jakościowym zawodnikiem. No i jakoś tego nie dźwignęliśmy. No, wydaje mi się, że brakło takiej determinacji, konsekwencji w tych działaniach, które mieliśmy i straciliśmy w taki, można powiedzieć, głupi sposób bramki. Czy to w spotkaniu tam z Puszczą, czy z Stalą Mielec. Powinniśmy tego uniknąć. No co, no jest to pewnie dla nas wszystkich jakaś tam lekcja i ten kolejny sezon pokaże, czy wyciągnęliśmy z niej odpowiednie wnioski.
Powiedz, a jak pod twoim kątem ten sezon wyglądał? 4 bramki, 6 asyst, jeszcze w pucharach też troszkę w Pucharze Polski trochę postrzelałeś i asystowałeś. Pewnie część kibiców spodziewała się trochę więcej, natomiast a jak ty na to patrzysz? No bo na pewno nie można ci odmówić serducha i tego tej roboty w obronie, tak?
No tak, gdy gdzieś tam spojrzy się w te statystyki, to nie są one jakieś zawrotne, ale ja też znam swoją wartość i wiem, że one nie są jakieś fatalne, gdy to się, może tą końcówkę sezonu trochę sobie to wszystko zepsułem, bo grałem w tych wszystkich spotkaniach i gdzieś tam mi zabrakło tego szczęścia, ale ja też jestem taką osobą, która bierze to na klatę, na pewno będę ciężko nad tym pracował, żeby w kolejnym sezonie poprawiać ten wynik, a dla mnie szczególnie ważne było to, żeby wrócić do tego regularnego grania, żeby gdziekolwiek się, żeby pokazać się na tych boiskach, żeby właśnie zdobyć tą bramkę, odbudować się troszeczkę i mi się wydaje, że poniekąd to się stało. Pewnie wielu kibiców było takich, gdzie liczyło na to, że strzelę tych bramek więcej, pewnie wielu było takich, którzy powiedzieli, że będzie tego mniej, no <laughs> ale no ja osobiście no nie mogę powiedzieć, że jestem zadowolony, ale na pewno cieszę się z tego, że zagrałem zdecydowanie więcej niż w tych ostatnich latach.
A powiedz, dla Ciebie moment sezonu, pozytywny albo negatywny? Mówiłeś w wywiadzie, czy tam w materiale górnikowym, że bramka z Rakowem, to dla Ciebie moment sezonu, czy może coś innego?
Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o taki gatunek emocjonalny, to na pewno też ta bramka na Legii była fajnym uczuciem. I wydaje mi się, że nie nazwałbym tego, raczej nie wybrałbym takiego jednego momentu, tylko ten moment taki kilku spotkań, gdzie zaczęliśmy wygrywać i szliśmy tak ewidentnie w górę, gdzie znaleźliśmy się już tak jakby w czubie tabeli i to był ten moment taki fajny, takiej ekscytacji, że coś super możemy zrobić, wtedy fajnie się trenowało, fajnie się podchodziło do kolejnego spotkania i wydaje mi się, że to był taki moment sezonu. Szkoda, że właśnie nie pociągnęliśmy tego do końca i no nie udało się, no ale co zrobić, no taka jest piłka. Po drugiej stronie też są właśnie przeciwnicy, którzy również chcieli osiągnąć te cele, no jak widać, no nie wszystkim się to udało, tylko trzy drużyny mogły być z tego zadowolone.
Dzięki.